No, chociaż tak internetowo, mimo tej pandemii. I ja będę Paniom dzisiaj opowiadała bardziej o naukach medycznych, ale też z takim elementem biologicznym, może trochę nawiązaniem do Ani. To, co chciałam na początku powiedzieć, skąd się bierze to, że można zostać naukowcem, to ja dostałam taką bardzo dobrą poradę w domu od mojego taty, którego widzicie na dole na zdjęciu. Nikt w moim domu nie jest lekarzem, ani w bliższej, ani w dalszej rodzinie, nikt nie jest biologiem. Wszyscy zajmują się ekonomią, zarządzaniem, bankowością, ekonometrią i wszystkim, co jest mi dość dalekie. Natomiast usłyszałam świetną poradę w domu. Dziecko, rób to, co lubisz, bo wtedy całe życie będziesz na wakacjach. I będziesz na wakacjach w pracy. I to jest podstawowe chyba pytanie, na które sobie musimy odpowiedzieć, jak coś wybieramy do pracy, bo praca badacza czy badaczki to tak naprawdę nie jest taka praca od 8 do 16, wyjdziemy, zamkniemy, nie myślimy o tym, tak naprawdę niezależnie od dziedziny. Jeśli nie chcemy kontynuować myślenia o tym czymś w domu, co myślę, że wszystkim paniom badaczkom się zdarza pomyśleć o swoich, no ja myślę o swoich myszach albo o swoich pacjentach, to w ogóle nie warto iść w tą stronę, lepiej wybrać taką pracę, która nie wymaga z nami kontaktu ani przemyślenia. Także dziewczyny, wybierajcie sobie coś, co sprawia wam po prostu przyjemność, bo inaczej praca badacza myślę, że musi być bardzo trudna. Ja sobie jako pierwszy kierunek studiów, mimo że teraz chyba większość osób kojarzy mnie z medycyną, wybrałam biotechnologię, ponieważ w liceum zainteresowałam się ucząc do olimpiady biologicznej, wtedy tam, żeby dostać się na studia, to człowiek się tak ambitnie uczył, takim genem P53, do którego wrócimy pewnie na moim ostatnim slajdzie. I genetyka wydała mi się strasznie ciekawa. Przejrzałam sobie programy studiów i wyszło mi, że tej genetyki to najwięcej będzie na biotechnologii. No ale po roku tej biotechnologii stwierdziłam, że ten gen to jest tak strasznie istotny w nowotworzeniu i to wszystko, co robimy na biologii, jest trochę niekompletne, jeśli nie wiemy o tym, o całej reszcie przyczepionej do tego genu. No mamy komórkę, jakieś procesy, no ale gdzie jest ta reszta tego całego nowotworu i dlatego poszłam na drugi kierunek, jakim jest medycyna, żeby móc spojrzeć na chorobę nowotworową z różnych perspektyw, takiej jaką jest komórka i co tam się dzieje w środku, bardzo ważnego i złożonego, a po drugie, żeby też widzieć całość tego, jak to wpływa na człowieka. No i pokazałam Wam tutaj moje CV, ukończyłam tam biologię, medycynę, uzyskałam habilitację.
z zakresu onkologii. Natomiast jeśli w ogóle chcecie sprawdzić, kim jest wasz badacz, którego poznajecie albo może zainteresował was na studiach, to warto, tutaj zareklamuję kilka portali internetowych do tropienia naukowców. Takim bardzo teraz obowiązkowym jest portal ORCID. Tam możecie znaleźć badaczy z waszej dziedziny, można ich wyszukać po nazwisku albo po instytucie. Warto też obejrzeć tych, nad którymi się zastanawiacie, czy możecie na przykład pójść na ich zajęcia, albo może na jakiś staż. Warto sobie też obejrzeć na innych takich portalach, jak na przykład LinkedIn. To jest portal biznesowy, ale coraz więcej naukowców tam się znajduje i też dużo pojawia się tam ofert pracy i staży, także warto mieć tam jakieś swoje konto, nawet jeśli ono jest takie bardziej może służbowy jest to portal. Natomiast jak szukacie naukowców z waszej dziedziny albo już coś publikujecie, to warto też się dołączyć do takich portali, gdzie można wymieniać publikacje między naukowcami, to ułatwia. Można też zadawać pytania, są do tego specjalne grupy dyskusyjne. Jak nie umiecie rozwiązać nawet swojego problemu technicznego, czy w laboratorium, czy nad jakąś rzeczą, to nie musicie się ograniczać tylko do osób wam najbliższych. Teraz ta globalizacja pomaga uzyskać tę pomoc łatwo, też w większym gronie. Takimi grupami, jak to dziewczyny nazywały wsparcia, są też różne towarzystwa. No, ja tu pokazuję medyczne z oczywistych względów. I większość z tych towarzystw, czy europejskie, czy amerykańskie, czy polskie towarzystwa, ma grupy dla młodych naukowców, czy młodych badaczy. Chociażby sekcję młodych onkologów PTOK, która powstała bardzo niedawno. Także to też jest taka wirtualne miejsce, w którym możecie szukać osób z podobnymi kłopotami do Was lub z podobnymi zainteresowaniami i nawiązywać współpracę czy kontakty. A to jest dlatego takie strasznie ważne, że w nauce oprócz umiejętności, jestem świetnym matematykiem, jestem świetnym chemikiem czy świetnym lekarzem, bardzo ważne są umiejętności miękkie. Będziecie pracować w zespołach, czasem te zespoły są bardzo duże i wielodyscyplinarne. To jest zespół kliniki, w której mam przyjemność w tej chwili pracować. I pamiętajcie, że spotkacie się z osobami o przeróżnych charakterach, przyzwyczajeniach, sposobie pracy. I jednym z wyzwań w pracy naukowej jest to, żeby być w stanie wytrwać w pracy grupowej z tym, kogo spotykamy i też dobrze wybrać zespół, więc nie tylko dla naukowca ważne są te zupełnie sztywne umiejętności, ale też kontakt z innymi ludźmi i kontakt z innymi instytucjami. Pamiętajcie też, że jeśli pracujemy w jednym miejscu i nie mamy kontaktu z instytucjami zewnętrznymi, to trochę zamykamy się w tak zwanym swoim sosie.
Warto jest pracować czy nawiązywać kontakty z grupami, które tych kontaktów mają dużo, jest jakiś przepływ świeżych pomysłów naukowych, świeżych idei, można razem napisać projekt. To jest bardzo, bardzo ważne, zwłaszcza w tym etapie pozyskiwania finansów, a też szukania nowych pomysłów. Im jest więcej osób myślących o jak rozwiązać problem, tym to łatwiej się do tego dochodzi. Dlatego warto czasem spojrzeć, z kim współpracuje ośrodek i czy ma z nim inne publikacje, bo to, że mówimy, że współpracujemy, to jeszcze jedno, natomiast warto popatrzeć, czy się razem publikuje. I proszę Was, taka najważniejsza chyba osoba w życiu młodego naukowca to jest tak naprawdę mentor. Pokazałam tutaj moich mentorów, których miałam przyjemność spotkać na mojej drodze zawodowej. Moim takim pierwszym mentorem i osobą, z którą do tej pory utrzymuję kontakty, jest pani profesor Ewa Bartnik. Panią profesor tak naprawdę poznałam już w liceum na warsztatach Krajowego Funduszu na Rzecz Dzieci i tak naprawdę do dzisiaj ze sobą publikujemy. Więc odrobina też zależy od szczęścia do ludzi, tak? Mentor dobry to jest ktoś, kto będzie was wspierał w waszej karierze, pokaże wam drogę, w którą możecie iść. Warto naprawdę patrzeć, czy nasz profesor, no czy powiedzmy doktor, bo profesora Golika poznałam, jak jeszcze zupełnie nie był profesorem, zachęca nas do naszych badań. Jeśli macie jakieś problemy, ta współpraca się nie układa, to naprawdę czasem warto zmienić grupę, pójść w inne miejsce i szukać ludzi, z którymi nam się będzie lepiej pracowało. To dzięki wsparciu osób z waszego środowiska można sięgać po duże zaszczyty. Ja miałam tą przyjemność zostania, tak jak przedstawiał na początku, zostania dyrektorem do spraw naukowych swojej instytucji, ale to nie jest tylko moje osiągnięcie, to jest osiągnięcie całego wsparcia, które dostałam i od mojego mentora, i od instytucji, które pozwoliła mi sięgać po takie funkcje, bo nie można tego osiągnąć samemu i mając wyłącznie przeciwników, także zawsze warto szukać mentorów. Już na studiach można ich znaleźć, są programy mentoringowe. Bardzo fajną inicjatywę zorganizowało Stowarzyszenie Top 500. Nie wiem, czy ten program się utrzyma, bo to oczywiście zależy trochę od finansów, natomiast zawsze można poszukać programów mentoringowych i znaleźć taką osobę, często młodą, co ja rozumiem przez osobę posiadającą doktorat, <laughs> która Wam pomoże się zorganizować na uczelni. Natomiast wracając tak do mojej tej ścieżki zawodowej, to trochę się zastanawiałam, dlaczego te rzeczy są komplementarne. No dzisiaj działanie leków, no już niestety nie opiera się na takiej zwykłej farmakologii, jak podręcznik farmakologia kliniczna, podaj tabletkę 3 razy na dobę, i wszystko będzie pięknie. Mamy coraz więcej bardzo złożonych doniesień molekularnych o podłożu chorób i dlatego bardzo warto zainteresować się, nawet jeśli chce być się lekarzem, taką dziedziną bardziej biologii molekularnej, biochemii, genetyki, dlatego że bez tych zainteresowań bardzo trudno jest zrozumieć to, co dzieje się potem w klinice. Pracy naukowej w obszarze związanej z leczeniem i z lekami jest pełno dla osób z każdym tak naprawdę rodzajem zainteresowania, bo patrząc po grupach leków, mamy i pracę dla immunologów, i mamy pracę dla osób od projektowania małych cząsteczek, i znajdzie się praca dla osób, które interesują się bardziej terapiami takimi opartymi o złożone związki chemiczne. Także jeśli któraś z Was interesuje się lekami albo nawet jakąś dziedziną chemii, czy fizyki, czy matematyki, to nie znaczy, że nie możecie się związać z taką dziedziną, jaką jest rozwój leków czy leczenie. Jak się wybiera to miejsce pracy, to wrócę do tego, co mówiły dziewczyny. No, jest pewien plus pracy na uczelni, jest kontakt ze studentami, co jest niewątpliwie no, pobudzające tak naprawdę i łatwiej znaleźć nowych pracowników. Natomiast no, praca w instytucie ma ten plus, że jesteśmy obciążeni leczeniem, nie mamy tej dydaktyki i mamy czas na badania. Natomiast tych instytutów jest bardzo niedużo. Zależnie od tego, co Was interesuje, to będziecie miały bardzo ograniczone możliwości wyboru miejsca pracy, więc warto poznać te miejsca trochę wcześniej, może pójść na jakiś staż i zobaczyć, czy to jest w ogóle miejsce, gdzie chcę być dłużej, bo instytuty są często bardzo też specyficzne tematycznie. Jak już się trafia do takiego instytutu, na przykład jak nasz, to jeszcze pozostaje decyzja, czy wybieram pion kliniczny, gdzie leczę pacjentów, czy pion bardziej nauk teoretycznych. To są zupełnie różne zakresy pracy i kompetencji, a wybrać można każde z nich. Jeśli byście się zdecydowały na pracę kliniczną, no to muszę powiedzieć jedną rzecz, że takie <laughs> przysłowie mama miała rację, niestety matematyka jest potrzebna lekarzom, to nie jest przedmiot, o którym można zapomnieć i w ogóle nie podchodzić do niego na maturze i w ogóle dlaczego. To są wycinki moich artykułów dotyczących pewnych analiz o pacjentach i niestety warto jednak cokolwiek pisząc, choćby korzystając z pomocy statystyka, jednak orientować się, co badamy i dlaczego. Każdy lekarz powinien podstawy matematyki i statystyki niestety zapoznać, ponieważ badamy coraz częściej różne czynniki wpływające na życie człowieka, jego zdrowie, jak to się zmienia w czasie i to wszystko są raczej procesy matematyczne. Oczywiście odnoszą się do parametrów z kliniki, tego co zmierzyliśmy u pacjenta, jak zmierzyliśmy, natomiast absolutnie całe dalsze wnioski opiera się tak naprawdę na matematyce. Dlatego też coś, do czego zachęcam i z czego sama korzystałam, to są też studia podyplomowe, które można próbować realizować. I są studia ze statystyki, więc jeśli przegapiłyście to na studiach albo nie wybrałyście takiego przedmiotu, można to później też nadrobić.
W samych badaniach dotyczących leku jest jeszcze ciekawa grupa ośrodków, bardzo rzadkich w Polsce, jakimi są oddziały badań wczesnych faz, czyli tego, kiedy pierwszy raz podaje się leki do ludzi. To jest bardzo interesująca dziedzina, bo macie kontakt z bardzo dużą ilością nowych cząsteczek. Natomiast jest pewne ograniczenie tej pracy, należy ściśle przestrzegać pewnych protokołów. Tak naprawdę, żeby zostać autorem w badaniu klinicznym, to niestety jest to bardzo długa droga, która zwykle dotyczy już osób na stanowiskach kierowniczych. Kierownicy grup badawczych zostają głównymi badaczami dużych badań, więc nie jest to dziedzina, gdzie łatwo dojdziecie do sukcesu. Na to trzeba naprawdę sporo lat poczekać, odbyć specjalizację, cały proces kształcenia, najczęściej też uzyskać habilitację i wtedy można wkroczyć jako główny badacz takich badań, a wcześniej uczestniczyć jako jeden z członków zespołu. Jeśli interesujecie się z kolei jakąś dziedziną, taką jak w moim wypadku onkologia, ale pewnie każda dziedzina ma takie swoje grupy zainteresowań, skorzystajcie z kół naukowych studentów, dlatego że to jest miejsce, gdzie poznacie pracowników z kliniki, atmosferę kliniki i tematy badawcze, a koła robią też interesujące eventy. No my <laughs> zgodnie z potrzebą robiliśmy kurs statystyki krótki, także już na tym etapie zachęcaliśmy do matematyki. Pamiętajcie też, że są coraz więcej międzynarodowych kursów i wyjazdów z międzynarodowych towarzystw dla młodych badaczy i też warto ich szukać samemu tak naprawdę przez Google. Nikt wam prawdopodobnie tego na zajęciach nie pokaże, trzeba tutaj proaktywnie występować. I dopiero takie tak naprawdę proaktywne postawy coś mogą wam dać. Jeśli chodzi o badania naukowe, takie przedkliniczne, to moje panowskie miejsce pracy zajmuje się takimi badaniami na modelach zwierzęcych. Jeśli któreś z Was studiują i są zainteresowane praktyką, to my też zapraszamy. Zajmujemy się różnymi modelami chorób, no w moim wypadku onkologicznych, ale są też choroby okulistyczne. Mamy wyposażenie, które umożliwia pracę na zwierzętach w warunkach sterylnych, obrazowanie tych guzów, czy w końcu mamy też zwierzęta modyfikowane genetycznie i mój ulubiony model, do którego wrócę. Czasem udaje się tak, jak akurat mi się udało z tych marzeń takich licealnych, no parę już lat temu, o bardzo ciekawym białku, teraz pracować na modelu zwierzęcym tego, jak to białko powoduje choroby nowotworowe, także Myślę, że warto uwierzyć i trochę podążać ze swoimi zainteresowaniami. Czasami to trwa bardzo długo. Czasem trzeba zmienić miejsce, wyjechać, trzeba szukać tych osób, które się tym interesują, natomiast myślę, że na pewno możecie to osiągnąć i jeszcze masa ciekawych wyzwań przed wami i tak naprawdę wam bardzo zazdroszczę, bo z punktu widzenia dyrektora to już niewiele mi zostało <laughs> osiągnięć takich lokalnych i niewiele mam przed sobą wyzwań. Muszę sobie jakieś szukać dalszych i bardziej rozległych. Natomiast przed wami jeszcze cała frajda robienia badań, robienia badań do doktoratu, niepewności, co się pokaże i mam nadzieję, że będziecie mieć duże sukcesy. Może uda nam się razem pracować, jeśli któraś z was interesuje się badaniami nad powstawaniem nowotworów. Ja zajmuję się mięsakami i czerniakami, ale moi koledzy mają też inne zainteresowania, także zapraszam do kontaktu. Dzięki.
Bardzo dziękuję, Aniu, za Twoją prezentację. Jak powiedziałam wcześniej, jest to prezentacja czy dyscyplina, dziedzina nauk, która jest bardzo na czasie i nie wątpię, że budzi wiele ciekawości, wzbudza wiele możliwości i chęci współpracy. Już widzę, że są pierwsze pytania, do których bardzo zachęcam. Pani Ida Kulińska, bardzo proszę.
Dzień dobry, pani profesor. Ja bym miała pytanie dotyczące tego. Powiedziała pani, że jeżeli chodzi o pracę w zespole badawczym, to jednak i w medycynie potrzebna jest ta wiedza z przepraszam, biologii molekularnej. A co jeżeli ktoś, tak jak na przykład w moim przypadku studiuję bioinformatykę, ale bardzo lubię pracę mokro w laboratorium oraz interesuję się genetyką. Czy też są, jak to nazwać, przepraszam, czy też są drogi, którymi można właśnie do takiego zespołu badawczego trafić? Takiego
Pewnie, że można. My nawet poszukujemy takich osób w tej chwili, ponieważ w toku analizy tak naprawdę tego, co się dzieje z doświadczeniami, często mamy badania wielkoskalowe, to znaczy genomikę, tak zwany NGS, czy badania całego metabolomu komórki i osoba, która wspiera takie aktywności, to jest właśnie bioinformatyk. To wymaga specjalnych kompetencji, których no ja na przykład w przeciwieństwie do pani nie posiadam, bo to jest mi odległe, obliczeniowych i wykorzystania różnych software'ów czy też języków programowania. Natomiast zdecydowanie bioinformatyk jest bardzo potrzebnym i pożądanym członkiem zespołu badawczego biologii molekularnej, tak naprawdę czy leków, czy jakiegokolwiek innego procesu.
to bez bioinformatyka przy dzisiejszych technikach badawczych, które dają bardzo dużo danych, to w ogóle ani rusz.
Dziękuję. Właśnie też odniosłam takie wrażenie, chociażby szukając praktyk, które odbywałam w zeszłym roku, że jest mimo wszystko w Polsce wciąż jakby zawód bioinformatyka nie jest znany, jest bardzo mało ofert dla bioinformatyków, więc cieszy mnie bardzo, co Pani mówi.
Narodowy Instytut Onkologii na pewno ma takie oferty. Jest też już kilka mniejszych firm takich bioinformatycznych, które robią takie analizy, powiedziałabym, finansowo. No nie chcę konkretnych żadnych firm reklamować, natomiast one się już pojawiają. Jest bardzo dobra firma krakowska, z którą współpracuję. I poza Narodowym Instytutem jeszcze jest bardzo dobry zespół, który potrzebuje bioinformatyków u pana profesora Fendlera, naszego kolegi z AMU, no, którego nie ma z nami, bo nie jest badaczką, tylko badaczem. I na pewno on też posiada takich pracowników i takich poszukuje. Także znam przynajmniej dwa miejsca, które poszukują. No i jeszcze oczywiście Instytut Międzynarodowy, no to oni tam mają bardzo dużą grupę bioinformatyczną, także myślę, że nie będzie pani miała problemów ze znalezieniem pracy. My po prostu wsysamy z wielką przyjemnością natychmiast.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja pozwolę sobie dodać to, co Ania powiedziała. Bioinformatyka jest jak najbardziej w tej chwili, że tak powiem, częścią zarówno medycyny, jak i informatyki bardzo poszukiwaną i jest mnóstwo tych projektów, nawet ministerialnych, ogólnie dostępnych, gdzie bioinformatycy biorą naprawdę bardzo mocny udział, w szczególności w tej chwili. Ja znam kilka grup badawczych, jak również i uniwersytetów medycznych w innych częściach kraju, nie tylko na świecie, które bardzo potrzebują. I to, co Ania powiedziała, onkologia każda potrzebuje, bioinformatyka. To nie ma żadnej dyskusji, żeby tutaj był jakiś problem pracy. Jeżeli tylko będzie Pani chciała jakieś uzyskać informacje, to myślę, że drogą mailową również można się kontaktować, czy z Anią, czy z nami. Służymy pomocą w nakierowaniu. Mamy kolejne pytanie od Pani Pauliny Musolf. Pani Paulino, bardzo proszę.
Dzień dobry, dziękuję za umożliwienie mi zapytania. Ja mam takie pytanie do pani profesor. W którym momencie na studiach biotechnologicznych zdecydowała się pani na drugi kierunek? Czy to już było po biotechnologii?
Po pierwszym roku.
Po pierwszym roku już pani poszła na medycynę i równolegle.
Tak. Tak, po pierwszym roku biotechnologii, to znaczy tak, poszłam na Wydział Biologii Uniwersytetu Warszawskiego. Po pierwszym roku po pierwsze przeniosłam się do kolegium MISMAP, czyli Międzywydziałowych Indywidualnych Studiów Matematyczno-Przyrodniczych, co pozwalało na luźniejszy trochę tok studiów, tak, bo biologia miała bardziej sztywne reguły. I po pierwszym roku biologii, nazwijmy to biotechnologii, zaczęłam studia medyczne, a jak zakończyłam biotechnologię, co zajęło mi 4 lata, to od razu zaczęłam studia doktoranckie, czyli jednocześnie studiowałam medycynę i studia doktoranckie. Studia doktoranckie robiłam jako biolog, a medycynę no, studiowałam tak normalnie jako student. Także to no, pewnego rodzaju wyzwanie czasowe, ale jest do pogodzenia. Pamiętam, jak poszłam sobie do rektoratu, to były stare czasy, jeszcze wtedy plany zajęć wisiały na takich dużych tablicach za szkłem, wydrukowane taką staromodną drukarką igłową i poszłam sobie, policzyłam godziny zajęć, na które trzeba pójść, czyli nie liczyłam fakultatywnych, przepraszam, że to powiem, wykładów. I policzyłam, że to się mieści w czasie, jedno z drugim, obowiązkowe tu i obowiązkowe tam. I mieści się.
To dziękuję bardzo za odpowiedź i jestem szczerze pod wrażeniem. Bardzo motywujący był ten wykład.
<laughs> Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Ja jeszcze, Aniu, pozwolę sobie ostatnie dwa pytania przed przerwą zadać, a mianowicie pierwsze pytanie, czy myśli Pani, że programy takie jak Top Mind mogą być pewnym zamiennikiem dobrego uniwersytetu? Może pierwsze pytanie.
Myślę, że tylko uzupełnieniem. Obawiam się. Dobrego uniwersytetu nic nie zastąpi. No nie zastąpiłabym pani profesor Bartnik programem Top Minds, tak mówiąc wprost. Także na pewno warto z nich korzystać, ale dobry mentor, żywy kontakt, laboratorium, wydaje mi się w moim może staromodnym umyśle bardzo ważne.
I drugie pytanie, i czy faktycznie dobry uniwersytet jest tak ważny? To jest pytanie, ale zaraz dodam. Również jestem dzieckiem funduszu, ale z powodu kiepskich matur uczę się na lokalnej, mniejszej uczelni.
To po pierwsze powiem szczerze, zachęcam do przeniesienia. To jest możliwe, można się przenosić między miastami już po uniwersytecie za zgodą dziekana i jak najbardziej do tego zachęcam. A powiem o tym, czy uniwersytet jest ważny z perspektywy pracodawcy. Zatrudniałam w swoim laboratorium bardzo różne osoby, które ukończyły bardzo różne uczelnie. I zdolność do samodzielnego radzenia sobie z problemami badawczymi i czy z napisaniem artykułu, czy ze zrobieniem doświadczenia bardzo zależała w mojej obserwacji od tego, kto jakie studia skończył. Te w cudzysłowie lepsze uniwersytety często mają też lepiej zorganizowane zajęcia, może dlatego, że mają też więcej sprzętu, który mogą pokazać, czy więcej, no chociażby środków mogą czasem z czyjegoś grantu coś uszczknąć, żeby pokazać na zajęciach, no tak z praktyki mówiąc. I potem jest łatwiej w pracy, jak się skończy uczelnię, która więcej pokazała. To czasem nie zależy wcale od jakiejś woli pracujących tam osób, tylko po prostu od lokalnej infrastruktury. Także Zachęcam do, nie wiem jakie to miasto, ale do wybrania fajnego ośrodka akademickiego, rozejrzenia się, czy można się przenieść, bo to dużo potem daje w samodzielnej też pracy.
Dobrze, to bardzo dziękuję, Aniu, za te pytania. Widzę, pojawiło się serduszko po odpowiedzi, za co bardzo dziękujemy i cieszymy się, że są takie reakcje.
O.
To już była nasza ostatnia prelegentka i jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim prelegentkom za przedstawienie swoich zmagań z bycia badaczką, ale również przedstawienie tych sukcesów, aczkolwiek według mojej oceny nie pochwaliły się wszystkimi sukcesami, które mają, w związku z czym mogę stwierdzić, że no, mamy bardzo wybitne prelegentki, ale skromne, co też jest bardzo doceniane w obecnych czasach. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.